Nic nie, nie, nie udzielam żadnego wywiadu, ja mam otwarte zajęcia.
O mi teraz właśnie klucz zapoberecyło zamek. Nie mogę otworzyć.
Chyba coś takiego, że się źle zrobiło, za, za, zacięło się.
Nie wiem właśnie, tak.
Nie wiem.
E, nie mam pojęcia.
Czyli, że się coś za... zadudrało, zaplątało, no po naszemu.
Nie wiem.
Ja nie wiem nic.
Nie wiem.
Proszę Państwa, ja stąd nie pochodzę i nie wiem, co to znaczy.
Zawieruszyło się gdzieś, o.
Poperecyło? Popieprzyło się.
Kłopot jakiś, no głośno, głośno, głośno.
Nie wiem.
Też nie wiem.
Też nie wiem.
Też nie mam pojęcia.
Oj, to to nie wiem.
Wojnę robić.
Sujacić? Pierwszy raz to słyszę.
Też nie wiem. A to po polsku?
Zapraszamy Was serdecznie.
Zapraszamy.
E, no to ładnie pytamy kogoś. Pytamy Was pięknie.
No to pytam Was.
Witamy Was pięknie.
Pytamy Was pięknie.
No grzecznie pytamy.
Grzecznie się Was pytamy.
Prosimy.
E, ładnie prosimy.
Zapraszamy.
Witamy Was pięknie.
Do zaprzęgania wołu.
To do, dawniej do tej, do krowy się dawało, nie do konia, bo do konia już trzeba było mieć, e, e, Boże, jak to się nazywa, homonto.
Nie wiem.
Nie wiem.
Krowa ciągła jarzmo.
Ujarzmienia.
Uprzęż do wołów, coś w tym sensie.
Jarzmo dla konia, dla krów.
Nie, dla, dla krów.
A jarzmo No jak?
dla krów. Jarzmo dla krów.
Jarmo, albo jarzmo, no można powiedzieć, do krów, na przykład można krowy, do, do, ale do, do konia. I jest piosenka taka na Podhalu: darmo, mamo, darmo, kładzie na nas jarmo, jarmo połomiemy, kochać się będziemy.
Na krowę, na jedno, na dwie. Do ciągnięcia.
Też nie wiem.
Do ujarzmiania.
Wyszywanka na spodniach góralskich.
Parzenica to takie tutaj mają ci, co górale, nie? Tak, dobrze mówię?
Roślina?
Parzenica to jest takie, taka sieczka.
Nie wiem.
Jakieś y, karma dla zwierząt.
To portki?
Parzy się trawę.
A to są takie takie to haftowane wzory na, na, na spodniach.
Na spodniach.
Albo na spodniach.
Na spodniach.
O, na portkach góralskich taki wzór. Spinka i parzenica to jeszcze są serki.
No, na łośnach wyszywane.
Nie znam się na takich rzeczach.
Część uprzęży konia.
To jest dla konia, to, to wiem.
Nie mam pojęcia.
Koniowi się zakłada.
Do konia takie homonto.
Na, na konia.
Dla konia.
A to homonto jest na konia, tak.
To się zakłada na konia.
Na konia.
Homonto to się koniowi zakłada.
Homonto, jakaś chustka albo coś takiego.
Ozdoba wieszana nad stołem wigilijnym.
To coś było na, na święta się wieszało gdzieś u, u, u powały takie. Nie wiem, czy to panny wieszały, czy to kawalerowie, to, tu już, tu już pewny nie jestem.
Nie wiem.
Podłaźnicka to jest to, ta, wiesza się u sufitu jak się i, i te są święta, nie?
Z jemioły zwykle wisi pod sufitem.
Nie, nie, nie.
Pod, pod tym się można całować.
Nie. Choinka pod sufitem taka odwrotnie uwieszona.
Przeważnie wieszało się na suficie taką jodełkę.
To jest dziewczyna chyba taka.
Podaje się po Wigilii dla ich uszanowania i żeby się dobrze chowały, ale nie wiem, którym się nie podaje.
Nie, nie, nigdy nie podawałem żadnym zwierzętom opłatków, nawet domowym, ani żadnym innym. No tylko dzielę się z ludźmi, tylko z rodziną.
Tego nie wiem, bo nigdy zwierząt nie miałem, tylko psy. A psom nie daję opłatki.
Krowom, psom.
No, konikowi się nie podaje, wiem, a krówkom?
A resztą wszystkim się podaje.
wszystkim.
Raczej wszystkim.
Dlatego, że koń nie niósł Pana Jezusa, tylko osiołek, nie?
E, Świniom, krowom podaje się, owcom podaje się opłatek, ale ten różowy, biały jest dla ludzi. No dlaczego się podaje? Żeby się dzielić z nim, z, ze zwierzętami e, jedzeniem. Tak samo im się ze stołu daje jedzenie, no tak samo i daje się im opłatek. Niech też zwierzęta świętują. Psom się raczej nie daje i kotom się też nie daje. A to są zwierzęta te, które są dla nas pożyteczne, znaczy te, z których mamy y, pożytek w postaci jedzenia, ubrania i tak dalej, i tak dalej.
No żadnych prac. Nie pracuje się, to jest święto, yy, zwłaszcza prac zarobkowych. No oczywiście obrządek, czyli nakarmienie zwierząt jest obowiązkowy.
Boże Narodzenie leżę, tak. Plackiem. Wstaję, żeby zjeść, no to, no to jest jakaś praca, prawda, umyć się, no.
Yy, nie wykonuje się jakichś ciężkich prac.
Nie wolno sprzątać, zamiatać.
No, sprzątać, tak.
no, Zamiatać.
Oprócz jedzenia i leżenia.
Prac domowych żadnych?
Nie pracujemy.
Żadnych, tylko konieczne. To znaczy, jeśli są zwierzęta, to wiadomo, że trzeba je nakarmić, napoić, ale nic nie przygotowuje się na przykład jedzenia, nic się nie robi. Generalnie bazuje się na tym, co w Wigilię nie zostało zjedzone.
Niczego.
Niczego.
Niczego się nie robi.
A co to jest podłaźnik? Takie pytanie.
Kolędnicy podłaźnici chyba, o, tak?
Tak, bardzo dobrze.
No.
Podłaźnicy przy, <laughs> przychodzą już po wieczerzy wigilijnej. Najlepiej jak po pasterce przyjdą, bo tak, tak powinno być. E, I przynoszą ze sobą coś do napicia się i owiec przede wszystkim. I składają życzenia.
Gorzołkę! Gorzołkę i łowiec, no.
I pieniądze.
Tak.
Ryciaga to jest taki łańcuch, który, na którym się prowadzi ciele, krowę.
To takie łomnickie słowo.
A to co się krowo do żłobu wiąże?
No, uwiąz na krowę.
Nie wiem.
To jest taki łańcuch, który ma tak jakby trzy końce. No i na tym się wiąże zwierzę. To znaczy się no, krowę przede wszystkim. No bo jedno się przyspino tam do żłobu, do ściany, czy tam do czegoś innego przyczepia, a dwoma końcami się ściska kark, tak można powiedzieć, szyję.
A, nie wiem.
Ryciaga to jest coś takiego, to koń ma, bo... Ryciaga, czekaj, co to była ryciaga? To to, co koni ta i krowa ma przy tym, żeby nie uciekła, się wiąże ją.
To jest taki łańcuch, na którym się krowa wiąże przy żłobie i albo konia też na ryciadze się wiąże.
Ryciaga to jest takie łańcuch na krowę na, na szyję. Ryciaga to jest do wiązania krowy.
Ryciaga to jest taki, taki łańcuch, co się na nim krowę wiąże.
Mieszać w gielacie chyba mleko. Gielata, geleta to są narzędzia drewniane pasterskie.
Mieszać galasiorce to jest taka maszyna szerokomotna do młócenia zboża i jeszcze stosowana tam, widziałem, na Zagąszczu.
Żeby się nie przypaliło, tak?
To ja chyba nie stąd, bo ja, ja nic nie wiem. Chociaż strój nosę, to, to nic nie wiem. Kompromitujące pytania mi zadajecie.
To masza, maszyna dawno miała taką młoc, do młócenia, to nazywali rękami ciągli galasiorkę.
A to podawać do maszyny. Taki, co korbami były napędzane.
Galasiorka może być młockarnia, a może być jedzenie, gulas, gala, gulasa, no to w galasiorce, no to tak jak mówili, w misce.
Mieszać w, w garczku. Też nie wiem.
Mieszać to wiem, ale w garasiorce?
Że mieszać w tym, w czym to mieszać? No w garczku.
To to coś, żeby było tłuste albo coś takiego.
Po prostu mieszać taką garczku jakąś, no.
Galasiorka to takie dawna młockarnia, czyli młócić w galasiorce. Zboże, nie?
Składa się z obucha i, i z kija i z rzemienia.
Wiem, że jest część, część ruchoma, która tłucze zboże i część sztywna, którą się trzyma w ręce, ale jak się nazywają, to nie.
Dłuższego i krótszego drążka, tak? Drewnianego, połączonego kawałkiem skóry.
A cep, no to, to mi się kojarzy z dwoma kijami połączonymi ze sobą i waliło się tam dawniejszymi czasami zboże i się te, te kłosy kruszyło się, to ziarno się wyczepywało.
To jest półtora kija.
Z dzierzoka i z bijoka. I z kapicy.
Z tego, co się trzymie i to, co bije. No.
Cep to jest um, drzewo, kawałek drzewa z przywiązanym sznurkiem albo łańcuchem i to się używa do zboża czy tam siana, pszenicy.
Z łańcucha, z patyka i, i tyle. Z kija, z drewnianego kija i nie wiem, z metalowych części do, żeby do młócenia.
Cep cepem cepa pogania, to pamiętam. Z takiego długiego kija i krótszego kija. I tak się tłucze tym cepem.
Patyka, no takiego drewna, łańcucha połączonego z drugim patykiem.
Cep się składa z dwóch części. I na jednej się chyta i się cepie na przykład y, zboże i się robi zboże, a zamiast mucenia, no to się cepie, cepem się muci te zboże.
To jest kawałek kija i kawałek i sznurek. Tak się, tak się bije, tak się, się wraca.
No z kawałek, kawałek dłuższego kija i krótszego kija, no i takie ze skóry, jest kapica się nazywa.
Pewnie będzie z jakiejś rękojeści i części bijącej oczywiście, to są dwie części i części, części łączącej to będzie jakiś rzemyk.
Sera?
Kulawy baran ma cztery nogi.
Baranami to jest tak, że najgorsze barany są te, co są, chodzą na dwóch nogach, jak kulawi to ma ino jedną.
Sześć.
Tyle samo, co co i miał wcześniej. Podchwytliwe pytanie.
No jak no cztery ma, a jak kulo to ma, zależy trzy ostają.
Cztery.
Cztery, no każdy ma cztery.
Trzy. Trzy. Trzy.
Trzy.
Trzy.
Cztery, tylko że Jezu, cztery.
No ma cztery. Ale na jedną albo na dwie pewnie kuleje.
Kulawy baran, yy, no trzy.
Ale kulawy baran ma cztery nogi, tylko że na jedno kulawie.
Dalej ma cztery.
Cztery, no jak
<laughs> No to zero.
Może trzy, nie? Bo na czwarty kuleje.
Jedno i dwie i cztery, bo wioź nie ma.
Będzie miał trzy nogi, skoro kulawy to.
Palenisko u pieca.
To jest na pewno to, co się kobiety upiększają i parchetką co upiększają twarz głównie.
Szparchet to jest e, e, piec, e, blacha przykryta. Na szparchecie się mówi na piecu, czyli na takiej kuchence przykrytej blachą.
To takie trochę ze, ze sztachetą się kojarzy, ale pewnie nie to, ale...
To piec się nazywał dawno szparchet, z kamieni postawiony.
To jest słowo wzięte z austriackiego, z zaboru, jak byliśmy pod Austro-Węgrami, piec.
Na którym można się było nawet wyspać, bo to znaczy się na, na nalepie i nad nalepą można się było wyspać, bo szparchet, no to szparchet, to same polenisko, to całe.
Oj, <laughs> nie.
Szparchet to może być jakieś dziecko, co kuleje albo coś.
Piec, blachy na piecu, na szparchecie się piekło placki choćkie.
Piec taki kuchenny, to się gotuje, normalnie gotuje się jedzenie. Nie grzejące, tylko blacha jest i...
Miały być trzy pytania.
No takie najlepsze wody to mają siedemdziesiąt procent.
O tak u mnie powiem.
Piwniczanka nie ma procentu.
Nie wiem, trzy i pół.
Przecież to nie wódka, to na procenty się nie, nie liczy.
Piwniczanka to jest woda mineralna.
No to zależy na jakim, na, na jakim przyrządzie ją toczą.
O, piwniczanka to jest, teraz jest gorzej, zależy po którym wypiciu.
Nie patrzyłam. Jeden litr.
Zero.
To zależy o jakich procentach mówimy. Jednych zero, a drugich sto procent. sto procent wody w wodzie.
Zero ma procent.
Myślę, że zero. Przydałoby się. Żeby coś więcej miała, co?
Piwo to wiem, ale.
Tego to ja nie wiem.
To jest mieszkaniec gór. To jest ta tożsamość pasterska i powinien być ubrany w owce.
Zdrowy, wesoły i kochaj babę i owce.
Prawdziwy góral powinien być wesoły i zadowolony.
Chyrny.
Wyglądać tak jak ja. W głowie trzeba, trzeba mieć trochę więcej, znać tych tutaj term, terminologii tutaj. To, co się nie, nie wie, to się dowygląda.
To musi być pniok, nie ptok.
Twardy, prawdomówny i szanowany. No.
Prawdziwy góral powinien być mądry przede wszystkim.
Mężny. Dobry. <laughs> Zjeść pierogi łomniczańskie.
Odważny, silny, rycerski. Ale tego nie powiem, bo to dla telewizji. <laughs> Wesoły, głośny. <laughs>
Jak mój mąż.
No, prawdziwy góral powinien być, mówić po góralsku, ubrany na góralsko.
Ale prawdziwy góral to powinien być tak. Nieogolony, nieumyty i lekko wypity.
Musi być twardy człowiek, wierzący człowiek, pracowity strasznie, bo inaczej to nie ma tak, nie ma tak, że boli. No.
Wysoki, czerwony, kapelusie, wołośnia, o. No i gadka góralsko.
Musi być kapelusz ma, hołośnie, gunia, no i kierpce, to jest góral.
To prawdziwy góral to powiem tak jak, jak, jak słyszałem, że powinien być, zresztą nie powiem.
Wiocha to jest wiocha, która słynie od pokoleń bogactwem, co powinna żywić miasto i żywi, co, co na wiosze powinna być krowa z cielakiem, klacz ze źrebakiem, kura z kurczątkiem, kaczka z kaczątkiem. To jest wiocha.
Pan mnie tu doparł tak do muru, do kąta.
Co to jest, co to jest ryciaga?
Nie wiem, czyli ładnie, nie wiem, nie wiem, nie wiem, chyba przed.